To, że jesteśmy uczelnią regionalną i się tego nie wstydzimy, to też ma pewne potem atuty, jeżeli chodzi o rekrutację. Te osoby z zewnątrz czują identyfikację z Bydgoszczą, z naszą uczelnią i nie, w cudzysłowie nie kombinują w poszukiwaniu jakichś dziwnych rozwiązań. Oczywiście zdarzają się, mówię o tych rozwiązaniach, że powiedzmy osoby, które składają gdzieś swoje papiery, w cudzysłowie, na jedną uczelnię, drugą, trzecią, a potem rezygnują. Dzieje się to, ale sporadycznie. Dzisiaj można powiedzieć 10%, jeżeli chodzi o studia dzienne, 9% o studia zaoczne. Mamy progres. To jest ciekawe. Ja z rektorami też innych uczelni na ten temat rozmawiałem, no bo czekamy na ten niż demograficzny, 30% i to tak pewnie będzie w uczelniach, ale w mniejszych może troszkę mniej nas to będzie dotyczyło i kierunków, które są właśnie jakieś stabilne, niewypełnione do końca. Dzisiaj jeszcze tego nie odczuwamy.